Jedziemy, jedziemy. Uhu.
I was ready to break down your course and put them back in the scientific calculators I took them from.
O, ale fajnie. Zrobił nam się ten.
But you two have become quite the team.
Uuu, i teraz byś tak zabić. Ja pewnie się za którymś razem zabiję, to jest logiczne, no ale okej.
Extremely close. I have only met one other team closer, and one of them was new, so I had to destroy.
Ile jest w ogóle tych rozdziałów w tej grze?
The other?
8 w tej też? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I want to
No i mój jest smutny, no. Zobacz, jaki mój robocik. O! <laughs>
Weź w ogóle.
No i mój robocik był smutny. To jest tylko emotikona.
Tak, <laughs> emotikon. A teraz to była emotikona rozbierania.
O ja. A jak będę na to patrzył, to chyba będzie te odcinki teraz, co kręciliśmy dzisiaj, to są chyba najlepsze z całej serii.
Tak?
Najbardziej się śmieję z tego, co my tu, jakiej głupoty my tu...
Since I never expected you to make it this far, I have to build this new course just for you.
O, tak. I gdzie? Nie stawiaj mi tu
O.
Notice that you two become extremely close.
to ty tam wbij, wbij tam.
Ja nie wiem, na czym polegają w ogóle tuby transportowe.
Że ci transportują. No gdzie ty mi tu żeś postawił? O! <laughs> Wysłałem ciebie tam. O, będę perfidny, dobrze?
Nie.
No i gdzie masz iść?
Chwila.
Nie, bo spadniesz, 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 spadniesz. Mówiłem.
Chwila, jeszcze raz, daj mi jeszcze raz.
Sabotage 101, I only
O, wiem, gdzie ty musisz to położyć.
Ja wiem też.
still on friendly terms.
Tutaj, nie? Tu. Teraz kładź! Już! No gdzie? W którą stronę?
Gdzie, gdzie? Gdzie?
I teraz tę ściankę za tobą. Ja jestem za tobą już w tej chwili. Biegiem do guziczka. Czekaj, to ty tu stój.
A ty spadaj. I no spadaj tam.
Czekaj, ja tu mogę portal, a jak położę tu portal, to ty się zabijesz, nie? O! Idź. No gdzie ty w którą stronę? Do drzwiczek, o.
A.
Jakie fajne wejście do drzwi. <laughs> Nie, spadłem.
Chamber completed.
To już koniec tego odcinka.
Dokładnie i oczywiście najnowsza emotikona.
I'm not
Śmiechu.
To nie.
joking. Just between you and me.
Nie. To jest najnowsza emotikona.
To co? Co ty robisz?
No to powiedziałeś najnowsza emotikona. Aha, czy jaka?
To jest najnowsza.
Nie.
<laughs> Dostaliśmy ją w poprzedniej rundzie.
Oczywiście. No i tak się wam żegnamy.
No, to cześć. Siema. Siema, cześć, siema, cześć.